Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was serdecznie na ulubieńców. Normalnie to byłyby ulubieńcy czerwca i tak też pewnie nazwę ten filmik, ale u mnie nie są to produkty tylko ulubione z czerwca, ponieważ miałam tą długą przerwę, więc będą to te produkty, które lubiłam przez, przez większość tego czasu mojej nieobecności i nie wiem dlaczego, ale strasznie się cieszę, że mogę nagrywać ten filmik. <laughs> Nie wiem, po prostu, po prostu nie mogłam się doczekać, kiedy mm, będę mogła ponownie zasiąść przed kamerą i nagrać właśnie ulubieńców. I mam tutaj osiem produktów, z czego dwa są do makijażu, a reszta to pielęgnacja. Więc zacznę może z, z demakijażem. Tutaj już Wam y, na jakimś filmiku chyba na, na, na Denku powiedziałam, że mam coś, co bardzo lubię stosować od Ole Hendriksen. To jest dosyć droga, luksusowa firma, ale ma całkiem w porządku składy, chociaż nie znam wszystkich, ale, ale bardzo ciekawe ma produkty ogólnie i też jest to firma, która nie testuje na zwierzętach. I to jest żel do demakijażu. To jest y, żel, ponownie, <laughs> pomarańczowy, który ma zapach też pomarańczowy, pachnie podobnie jak hydrolaty z Neroli na przykład, czy właśnie hydrolaty pomarańczowe. I to jest żel, który po dotknięciu, zetknięciu z naszymi dłońmi, z naszymi palcami i z naszą twarzą robi się, no po prostu robi się z tego żelu olejek, czyli tak jakbyśmy sobie masowały twarz olejkiem. Jest to naprawdę mega wygodne, bardzo fajnie z tym produktem mi się współpracowało. Do demakijażu oczu u mnie się nie całkiem sprawdzał, ponieważ troszeczkę mi pie-, nie piekł w oczy i, i, i niektóre tusze, czy tam jakieś tam mocniejsze makijaże to tak średnio zmywał. Ale bardzo, bardzo lubiłam ten produkt i był niesamowicie wydajny. Teraz ostatnio pamiętam, go troszeczkę oszczędzałam, gdy zobaczyłam, <laughs> że już mam go na wykończeniu. Ale tak to ja go kupiłam już rok temu, jeśli nie troszeczkę więcej i ja myślę, że przy codziennym stosowaniu, bo przez te pierwsze pół roku, siedem miesięcy stosowałam go non-stop i, i jeszcze tutaj jest, więc myślę, że przy takim normalnym, oszczędnym stosowaniu starczy spokojnie, spokojnie na osiem dziewięć miesięcy, jeśli nie może na odrobinę dłużej. Bardzo, bardzo fajny produkt, naprawdę. Jego można zmywać, on się nazywa w ogóle trzy, trzy w jednym, czyli że jest to żel, później po dotknięciu z naszą cerą staje się, robi się z niego olejek, a jeśli zmyjemy go wodą, to robi się z tego takie mleczko. To nie jest typowe mleczko, to tylko ma taką jakby białą poświatę. Ja ten produkt uwielbiałam zmywać szmatką, chciałam powiedzieć szczoteczką, szmatką muślinową z Biochemii Urody. To jest, ona przychodzi w, dwu, w, w dwóch sztukach. <laughs> Znowu mi się język klei. Um, już nie pamiętam ile, ile kosztuje, ale dam linka na dole. Bardzo fajna szmatka muślinowa, ona jest niesamowicie delikatna. Bardzo przyjemnie mi się używa, bo te standardowe w, w przypadku mojej cery naczynkowej to nie bardzo się sprawdzają, a ta szmatka naprawdę działa rewelacyjnie i właśnie te dwa produkty uwielbiałam i dalej uwielbiam razem stosować. Jeśli chodzi o peelingi, to bardzo polubiłam ten z Organique enzymatyczny, który ma też kwas, teraz nie wiem, kwas mlekowy i kwas glikolowy w składzie.
Jeszcze sporo mi go zostało, bo jest też, jak się okazuje, niesamowicie wydajny, pomimo że też jest to ponownie dosyć drogi produkt, pamiętam. Już, już nie wiem dokładnie ile, ale chyba coś na pewno ponad sto złotych kosztował. Ale jest naprawdę bardzo wydajny, bo stosuję go już od kilku miesięcy i tak średnio raz na tydzień. I radzi sobie świetnie z, z no po prostu <laughs> z, radzi sobie świetnie z, z usuwaniem zbędnego naskórka z naszej y, cery. Tylko właśnie nie wiem, co ostatnio się, ostatnio w sumie od, od porodu, ale przez ostatnie miesiące to jest jeszcze coraz gorzej y, z, z moją cerą i tymi widocznymi y, skórkami. Pamiętam, gdy nagrywałam, zaczynałam nagrywać tutaj na, na YouTubie, to byłam taką przeciwniczką y, częstego peelingowania, ponieważ sama stosowałam peeling na twarz, taki enzymatyczny, y, góra raz na miesiąc i to mi zupełnie wystarczało i ja nie miałam ani suchych skórek, ani nic, a teraz skóra mi tak bryka po prostu, że każdy podkład jest widoczny, osadza się jakoś na niej, nie wiem, co się dzieje, muszę często robić peelingi, bo wszędzie mam, mam skórki, nie mam pojęcia, czekam, aż to w końcu jakoś się <laughs> unormalizuje, ale coś to nie przychodzi, bo właśnie nie mogę sobie poradzić z, z wyglądem podkładu chociażby na twarzy. Jeszcze jedna rzecz od Ole Hendriksen, którą bardzo, bardzo polubiłam, to jest taki delikatny peeling do ust w formie balsamu z czerwonej herbaty. To ma formę taką właśnie konsystencję błyszczyka do ust, delikatnie je barwi i ten peeling jest tak delikatny, że możemy go właśnie nakładać jako balsam do ust, delikatnie pocierając, pocierając usta, one właśnie się eksfoliują i też jest ponownie bardzo wydajny. Ile tutaj jest w ogóle w środku? Nie wiem, czy będzie gdzieś, jest jedenaście gramów. Też mam go, bo kupiłam go jednocześnie z tym, z tym właśnie olejkiem i do demakijażu, innymi rzeczami i bardzo, bardzo dobry produkt, jeśli chodzi o usta. Moje usta dzięki temu produktowi właśnie <laughs> przestały się tak nadmiernie wysuszać i złuszczać. Jeśli jesteśmy też jeszcze przy, przy peelingach, to yy, mówiłam Wam ostatnio, że mam jeszcze produkt Tołpy, który, który lubię, bo w przeciwieństwie właśnie do tych innych produktów, bo jakoś jeśli chodzi o Tołpę, to większość tych produktów strasznie mnie do siebie zraziła, a właśnie to jest jeden z ulubieńców. Mam jeszcze drugi zapasowy i to z ulubieńców przede wszystkim dlatego, że, że ma cudowny zapach. Tyle jeszcze mi zostało, ale tak jak mówię, mam jeszcze pełne opakowanie. Zdaję sobie sprawę, że to jest na pewno perfumowane, to nie jest zapach tej czarnej róży, ale bo to jest właśnie taki peeling, masaż do ciała z czarną różą. Ale ten zapach jest tak otulający, jest tak <laughs> przepyszny, po prostu chciałabym mieć takie perfumy, które pachną tak jak, tak jak to. Uwielbiam, uwielbiam go stosować właśnie ze względu na ten, na ten zapach. Cieszę się, że mam jeszcze jedno opakowanie. Mogę Wam na, na pewno gorąco polecić do spróbowania. Produkt, który właśnie mam od stosunkowo nie, niedawna, bo dopiero gdzieś na początku czerwca pokazywałam Wam na Instagramie. Jest to dezodorant Schmidt's w W wersji bergamotki i limetki. On ma dwanaście miesięcy ważności, jest tutaj nieco powyżej pięćdziesięciu sześciu gramów. I to jest naturalny dezodorant właśnie, który bazuje na y, maśle shea i, i, i na sodzie. Nie wiem, czy to zużycie jest już duże w tych ostatnich tygodniach, bo dziś nie wiem, czy to będzie widać, zużyłam tutaj taką dziurkę, <laughs> zrobiłam. I to ma taką dosyć sztywną konsystencję, nabieramy tą szpatułką, rozcieramy troszeczkę tutaj między opuszkami palców, po czym właśnie aplikujemy pod pachę. I to nie jest dezodorant oczywiście, który spowoduje, że przestaniemy się zupełnie pocić, bo <laughs> tak to działają tylko te silne blokery typu, nie wiem, Etiaxil, Antidral i tym podobne. Niemniej jednak ja zauważyłam, że nawet jak się pocę, jak jest trzydzieści stopni, jest, jest po prostu duszno, chodzę na te spacery, no to czuję przecież, że, że, że jako normalnie funkcjonujący człowiek się pocę, ale nie czuję od siebie jakiegoś dziwnego, przykrego zapachu i, i to jest duży plus, bo przed tym dezodorantem właśnie kupiłam sobie dezodorant naturalny Lavery i jeszcze mam go sporą ilość i nie wiem, co z nim zrobić, czy czekać może na czarną godzinę, aż ten szmyc mi się skończy, jeszcze może nie, nie wiem, nie, nie zdążę zamówić albo, albo coś takiego, bo nie wiem na, na ile on starczy, czy właśnie starczy na, na te dwanaście miesięcy, czy na krócej, czy, czy jak to będzie wyglądało. W każdym razie dezodorant z Lavery też ponownie naturalny, mm, ale tam chyba nie ma sody, nie jestem pewna już, jaki tam jest skład. W każdym razie on powodował, że, że <laughs> zapach jakoś, ja nie wiem, ja, to nie był mój zapach, to, to było po prostu coś innego, jakaś ta dziwna mieszanka mi tak nie odpowiadała, no po prostu drażnił mnie ten zapach i, i, i również zostawiał taką, taką dziwną warstwę białą na skórze. Tutaj tak nie jest, więc bardzo jestem zadowolona z tego, że właśnie jest to dezodorant o fantastycznym składzie i, i naprawdę czuję się komfortowo w, w swojej skórze, że pomimo, e, jeśli coś tam się pocę, to nie ulatnia się jakiś nieprzyjemny zapach, naprawdę e, nie czuję nic takiego. I ostatnie dwa produkty to będą właśnie produkty do, yy, do koloryzacji, chciałam powiedzieć, do makijażu. Pierwszy z nich to jest bronzer Kiko. Ja go kupiłam sobie ponad rok temu, już nie pamiętam, czy to było w lutym w zeszłym roku, coś takiego. I zużycie jest naprawdę ogromne, bo używam go od tego czasu codziennie i bardzo za nim będę tęskniła. Mam go teraz na twarzy też, tutaj na bokach i tu pod kością policzkową. Ja go stosuję właśnie jako bronzer do ocieplenia bardziej niż do, do konturowania, bo uważam, że to wygląda tak bardziej naturalnie. Po prostu on ma fajny odcień, bo właśnie nie jest zbyt chłodny, nie jest to produkt taki typowy do konturowania, a to uważam, że wygląda zbyt, zbyt szaro, a ja lubię sobie dodawać troszeczkę po prostu ciepła, ocieplić tę moją karnację. I to też nie jest typowy bronzer, ponieważ to jest normalnie ich podkład, mineralny podkład w kompakcie.
numer dziesięć, jeśli się nie mylę, ale odcień jest naprawdę <laughs> fantastyczny i jako że zmieniam na produkty teraz bardziej naturalne, będę za tym produktem bardzo tęskniła, bo trwałość jest niesamowita. Ten produkt trzyma się naprawdę cały dzień, od rana do po tych wszystkich spacerach i, i po nie wiem czym jeszcze, on trzyma się do wieczora i naprawdę bardzo ładnie wygląda naturalnie. Nie jest pomarańczowy, jako właśnie, że to jest ym, podkład, tylko właśnie świetnie ociepla moją karnację. Bardzo, bardzo ten produkt lubię, ale jeszcze mi na troszeczkę starczy, <laughs> dzięki Bogu. I ostatni produkt to jest kredka do brwi firmy Catrice. Kredka, którą bardzo, bardzo polubiłam. Kupiłam ją, już teraz nie wiem, kiedy to było. Więcej chyba niż... E, przepraszam, zaczynam mieć katar po tych moich tabletkach, <laughs> niestety już zaczyna mi się też robić ciepło. Mm, i, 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 i skutki uboczne. E, I to jest kredka w kolorze zero czterdzieści i ja ją już mam coś koło dwóch miesięcy, może dopiero z półtora miesiąca, nie wiem. W każdym razie uważam, że no jest troszkę niewydajna, ponieważ trzeba ją często temperować, tak po trzech użyciach maksymalnie, to ja już muszę ją naprawdę, chociaż ja teraz też mam na brwiach i ja maluję swoje brwi tylko od tego miejsca tutaj w dół, tutaj przodu przeważnie nie maluję, nie ma sensu. Kolor jest po prostu um, rewelacyjny. Jest to taki chłodny odcień, który pomimo, że ja mam właśnie tutaj czarne włosy, on się świetnie stapia z nimi. Nie ma jakiejś żadnej różnicy, czy to właśnie w takim oświetleniu, czy, czy, czy na słońcu, czy gdziekolwiek. Bardzo fajnie się właśnie stapia ze skórą. I bardzo spodobało mi się, ym, spodobał mi się sposób aplikacji. Bardzo polubiłam właśnie formę kredek i, i szukam teraz jakiejś naturalnej pomału. Jeszcze mam trochę czasu, jeszcze starczy mi może na, na miesiąc, czy może dwa. Bardzo, bardzo fajny produkt, yy, tylko że właśnie trzeba temperować, ale tak to można ją wrzucić po prostu do kosmetyczki na jakiś wyjazd, zabie-, za-, zabrać ze sobą i naprawdę aplikacja to jest dziesięć, dziesięć sekund, naprawdę, tylko tutaj wypełnić, przeczesać i, i jestem gotowa i bardzo jestem zadowolona. I też myślę, że ten kolor jest taki dosyć uniwersalny i będzie pasował wielu, yy, wielu kobietom. Więc to by były wszystkie produkty. Mam nadzieję, że y, mogłyście zobaczyć coś ciekawego tutaj. U mnie wypatrzyć sobie jakąś ciekawostkę. <laughs> I jeszcze jedno, bo pytacie się mnie y, pod tymi filmikami, że już nie piszę, y, nie podaję tam listy y, produktów do makijażu, co mam właśnie na twarzy i, i nie podaję tego w sumie no, <laughs> całkiem świadomie, specjalnie, ponieważ testuję właśnie, mam masę próbek, które, które właśnie testuję i nie mam jeszcze pełnowymiarowego podkładu i póki nie wybiorę sobie tego jednego, z którego będę zadowolona, nie chcę tego podawać, ale pomyślałam sobie właśnie, czy, bo teraz też właśnie mam oprócz tego bronzera i tam makijażu oczu to, i tych brwi, to też mam um, produkty właśnie z tych, z tych próbek. I tak się zastanawiam, czy nie, nie zebrać tego może w jeden filmik, pomimo że może te próbki już się <laughs> skończą, ale mam, mam ich dosyć sporo. Mm.
Jeszcze jedne są do mnie w drodze. Czy nie, nie zrobić właśnie takiego krótkiego filmiku, może to nie będzie aż taki krótki, bo jest dużo filmików, <laughs> ja się znowu namącę, żeby właśnie opowiedzieć tam dwa słowa na, na temat danego produktu, bo myślę, że takie pierwsze wrażenia to często właśnie są dla nas decydujące i ja wiem, że ja to ja inaczej decyduję niż, niż inna osoba, ale, ale nie wiem, dajcie znać, czy, czy takie coś by Wam się podobało, czy takie coś jest, co jest dla Was ciekawe. Więc to by było na tyle. Napiszcie mi na dole swoich ulubieńców, jakie produkty najchętniej stosujecie. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dziękuję Wam bardzo raz. <laughs> Dziękuję Wam bardzo raz jeszcze. He? Co jest ze mną? Ech, nieważne. Dobrze, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!